Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. Dzisiejsza Ewangelia pokazała mi, jak bardzo my zostaliśmy wyróżnieni, gdyż zostaliśmy obdarowani miłością Jezusa, która jest doskonała, bo Jezus do końca nas umiłował. Poza tym czytamy w tym słowie: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. Więc Jezus tutaj mówi, że bardzo nas kocha i mm, może jest to takie dosyć proste, ale e, warto w to głęboko wejść, warto głęboko poznać miłość e, Jezusa do nas, bo mm, jest ona naprawdę niesamowita i możemy to e, widzieć każdego dnia, zauważać to. Poza tym Jezus mówi właśnie, żebyśmy trwali, żebyśmy po prostu mm, czuli jej obecność, żebyśmy y, byli w niej. Nieważne, czy jakoś będziemy się na niej mocno skupiać, wystarczy trwać w tej miłości. A druga rzecz to jest właśnie to, że ym, ja tutaj zobaczyłam takie, ym, taki nasz y, rodzinny związek właśnie z, z Bogiem, z Jezusem, bo ym, miłość, którą, y, którą Jezusowi przekazał Bóg y, i On Jego nauczył właśnie, jak kochać, y, tak samo Jezus, dziedzicząc tą miłość od Boga, przekazuje ją teraz nam i mm, właśnie nam tłumaczy, jak kochać. I dalej w tym tekście y, czytamy właśnie, że Jezus prosi nas, żebyśmy my też tak kochali, więc ym, Bóg nauczył tego Jezusa, a teraz my uczymy się tego y, właśnie od mm, Syna Bożego. Więc jest to niesamowite wyróżnienie, że możemy czuć się e, tak naprawdę spadkobiercami e, miłości, którą stworzył Bóg. I z taką świadomością e, możemy właśnie żyć i trwać w miłości i trwać w, właśnie w tej relacji y, serca i w tej takiej rodzinnej atmosferze razem z naszym tatą i z Jezusem. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!